W poprzednim odcinku. Mówią, że Zane żyje. A go! Jesteście zaproszeni, turniej się odbywa. No i co? Aha, a ma... Gadaj, co nam chciałeś powiedzieć? No to się odsuń. Chciałem powiedzieć, że turniej jest na tamtej wyspie. Ja trzymam wszystkie asy. <laughs> Ninjago, mistrzowie Spinjitzu. Czy po wszystkim? Witajcie na turnieju żywiołów. To ja jestem mistrz Ninjadron, a to mój pomocnik Klaus. To co, dobra, nieważne. Pierwszy walczy Tekno kontra Bzybzyna. Musicie przejść trudny tor przeszkód. Musicie zdobyć jadejtową kosę na wulkanie. Au! Boję się takich klonów. Boję się z pistoletami. Aaaa! Chyba Bzybzyna użyła swojej mocy. No. La! Nie użyłeś swojej mocy, a masz. Ona wygrywa. Na pewno wygra, patrz. Ha, ha. Nie. Jakie to ekscytujące. Ona wygrywa, ona wygrywa. Tekno loser! Brawo, Bzybzyna, wygra. Ciekawe, co się dzieje z tymi odpadzionymi. Może to sprawdzimy? Co? Ja wchodzę. Ja nie. Ale musisz. Spotykam się w nocy. Chodź, idziemy, idziemy. La, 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 la. Ej, gdzie idziecie? Do kibelka. To tam jest. Dziękuję. La, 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 la. Ej, słyszycie? Nie. To chyba pochodzi stamtąd. Chodźmy. Czekajcie! <gasps> Tylko jeden zwycięży! A, gdzie moja moc? Tutaj. Do więzienia. Hip, hip, hurra! Czyli... Ej, słyszycie to? Chodźcie. Ja nie wierzę, to Zane! Zane? Chodź tu, puszko blaszana. A... Co to? Niewidzialna ściana. Rozplączę się. Dzięki, Jay, nie ma za co. A jaki to jest ten? Podasz?
Łap! Jace, co ty zrobiłeś? Jest teraz niewidzialny, przynajmniej go nie znajdą. Prawda, Zane? Zane, tu. No dobrze, czyli teraz trzeba się stąd wynieść. Koniec.